Jak tam, chłopie? Wstałeś już? Witam wszystkich serdecznie w ten sobotni dzień. Ja już pomału wychodzę na prostą, wirus odpuszcza, staliwo jest wyrabiane, także wszystko wraca na swoje miejsce, na swój tor. Dzisiaj Wam pokażę ćwiczenie na triceps, dwa ćwiczenia na triceps. Jedno będzie z hantelkami, drugie będzie ze sztangą łamaną. Także pierwsze ćwiczenie jest z hantelkami. Dobieramy sobie ciężar. Dobieramy sobie ciężar. Hantelek. Siadamy na ławeczce. Hantelki w dłoń. O, kładziemy się tu do góry i robimy w chwycie młotkowym zginanie przedramion. 4-5 serii od 8 do 12 powtórzeń. Bardzo fajne ćwiczenie, można je robić też na skosie dodatnim. Mike O'Hearn tak robił, taki amerykański kulturysta, że robił to na skosie dodatnim. Też robiłem na skosie dodatnim, fajnie wchodzi, nawet lepiej w sumie jak na ławce płaskiej, ale dzisiaj sobie zrobiłem na płaskiej. Zaraz przechodzimy na ćwiczenie drugie, tylko muszę sobie przygotować osprzęt. Także sprzęcik już przyszykowany, sztanga łamana, obciążonko. To będzie wyciskanie francuskie sztangi łamanej. Także pokażę, jak to wygląda. Kładziemy się na ławeczce. Wyciągamy sztangę i jedziemy.
4-5 serii tego ćwiczenia. Zakres ruchu 12-8 powtórzeń. Wyciskamy do czoła, aczkolwiek widziałem drugą wersję tego ćwiczenia i prawdopodobnie też dobrą, że wyciskamy do czoła i przenosimy lekko za głowę. I tu, i tak. Tak, o coś takiego. Niby to ma rozciągać jakoś tego tricepsa. Nie wiem, nie próbowałem, ćwiczę tak. Jeszcze co tu dopowiem. Niedługo biorę się za moją sylwetkę. Tak już naprawdę będzie. Mam już trenera, mam już dietetyka, to znaczy trenera. To jest trener i dietetyk w jednym. I ustalił mi dietę, także robię tylko badania, porobię mu badania i wchodzę już na dietę redukcyjną. Także będzie docinka, co niektórym zamknę japy, bo jeżeli nie wierzycie, to wejdźcie na mojego Instagrama. Zobaczycie, że kiedyś ważyłem 178 kg i zredukowałem wagę do 94 kg. I tam są fotografie potwierdzające to. I ludzie tu z Wałcza mogą to potwierdzić. Cały Wałcz może to potwierdzić. Czyli 30 tysięcy ludzi z mojego miasta. Także pokażę Wam właśnie jaką robotę teraz wykonam, redukcyjną. Także plan będzie schudnięcie, ale cały czas będzie trening kulturystyczny, żeby te mięśnie były fajnie wyrzeźbione. Także celem jest utrata jak największej tkanki tłuszczowej. Aczkolwiek masa mięśniowa też spadnie, bo nie ma redukcji, w której by mięśnie w jakimś tam stopniu nie pospadały. Chyba że bierzemy jakieś substancje niedozwolone. Także zapraszam wszystkich do śledzenia mojego kanału, bo będzie metamorfoza Skrzypasa. Także żebyście mi byli! Pozdrawiam.